Cześć, z tej strony J T K i zbudowałem jeszcze jednego robota na czwartym tierze. I ktoś zada pytanie, czemu na czwartym? Ano dlatego, że tamten się trochę rozwalił. Wiecie, czasami się wchodzi do gry i nawet nie ma się pojęcia o tym, że jest na przykład jakiś błąd, że myszka, myszka się zacina i zaczyna wam usuwać pół robota. A wy to zauważycie dopiero po chwili i kończy się to tak, że po prostu nie jestem w stanie już odbudować dalej tego robota. Więc stwierdziłem, że zbuduję, zbuduję nowego na czwartym tierze. A co do poradnika, no to nie wiem, no może być z tym mały problem. Albo wymyślę coś na nowo, albo, albo po prostu zrobię z czwartego tieru. Ciekawy samolot, to jest Rail. Pytanie, jak się sprawdza. No, oczywiście pewnie nie schodzi na hita. No, te działka na czwartym tierze mają w ogóle inny dźwięk. Ale fajnie, fajnie. Dobra, my tutaj jedziemy. Mamy całą masę snajperów. Ja się obawiam o siebie. Bo mimo wszystko mam dużo tych tarcz, tak? Te czwórki i tak dalej, ale na ile one mi wystarczą, to nie wiem. Ja bym się railem nie pchał, albo przynajmniej jechał tak, żeby mi nie zasłaniali. A ten gościu wziął fraga sobie. To co, na ich spawna, tak? Tutaj nikogo nie ma, tu nikogo. Tam też nikogo. No jakaś pusta ta mapa. Zabiliśmy jednego. No tutaj. Drugi gdzieś tam dalej. Nasz, naszych już dwóch padło. Nikogo nie widać. Właśnie, zbudowałem dla was jeszcze medyka na ósmym tierze. A, mam cię, mam cię. E, więc będzie z tego film oczywiście. No i fajnie, rozwaliłem go. I chyba przyjąłem to na tarczę, tak, na tarczę, więc jestem z siebie dumny po prostu, że mój pojazd tak świetnie to znosi. Teraz rozwalimy jeszcze jednego. Fajnie, już mam dwa fragi. I pojadę przejmować bazę, gdzie on strzela tam gdzieś do góry. Rzeczywiście jest tutaj gościu.
Kurczę, ciężko jest trafić tych działek mniejszych, bo z tych większych, wiecie, na wyższym tierze to jakoś one są bardziej celne, a to są jakieś takie, wiecie, że rozrzut. Ale nie jest źle. Urwał mi chyba jeden gąsienicę, ale nic się nie dzieje, trzy fragi są, jeszcze tam dwóch zostało gdzieś. Się tym w ogóle nie przejmuję. Pewnie mam jakąś plazmę z wyższego tieru, dlatego mi ją tak urwało. Ale póki jeżdżę i tak dalej, to da się. Nie ma problemu z tym. Tutaj rail. Fajnie jest zbudowany, fajnie wygląda. Taki niby kloc, ale jednak fajny. Ale cóż, tamci pewnie są tak zniszczeni, że się nie mogą ruszyć, dlatego ich tutaj nie, nie spotykamy. Albo po prostu sobie odpuścili, też się tak zdarza. Tak czy inaczej my wygraliśmy tą bitwę w pięknym stylu. Trochę fragów mi wpadło. Myślę, że możemy iść na kolejną. Medyka wam jeszcze nie będę pokazywał, bo ten film się pojawi dopiero za jakiś czas. Jeszcze nie wiem, co z Seven Daysem, bo ja bym nagrywał Seven Daysa, tylko problem z tym, że mi się strasznie ścina. Ta gra jest tak trochę słabo zoptymalizowana pod tym kątem. Dlatego też odcinków chwilowo z Seven Daysa nie ma. To tak na... To jest taka odpowiedź na te pytania, które tam niektórzy zadawali. Patrzcie, trzy plazmy, dwa koła i skrzydła. Ja jeszcze trochę silników. Nie no, samolot spoko, tylko no znowu na hita, co nie? W sumie większość właśnie latających pojazdów schodzi na hita, aż sobie przyglądnę temu gościowi. Nie, cztery plazmy, no to fajnie. Nie no, spoko. Dobra, my pojedziemy sobie na lewo od naszego spawnu. To jest po prostu bezpiecznie, bo tam na tym lodzie jest niewygodnie jeździć. Tak, zamontowałem sobie na tarczę T dwa. Co prawda one nic nie dają, no ale kij z tym. Dobra, jedziemy, jedziemy. Kurczę, tutaj nikt nie spotuje, bo na tych tierach jeszcze mało kto używa radaru i, i jammerów. Ja mam na przykład cztery na spodzie pojazdu. Tu też mamy snajpera, on się niczego nie spodziewał, bo jest zespotowany i bum, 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 bum. I się chłopak tego nie spodziewał. O, w ogóle wygraliśmy, to takie szybkie było. Myślę, że piekniemy sobie jeszcze jedną bitwę. Battle moda chwilowo nie będę grał, to zostawię na jakiś inny odcinek. Tutaj jeszcze trzeciego klasika walnę. Challengers. Challenge.
pięćdziesiąt osób ponad. No, czemu nas nie wbija? Może nas wbije na jakiegoś ciekawego bossa? O, mówisz, masz, no fajnie. Tylko oni mają dwóch medyków, to się słabo sprawdza. Jakby mieli jednego, to by było najlepiej, bo jeden zniszczysz tego medyka i koniec. Zresztą medyk też mało robi przy takim, przy bezpośrednim kontakcie, tak? Jak jest dwóch, to oni nawzajem będą się leczyć, to jest takie perpetuum mobile, że tak powiem. Właśnie. Przy czym ten drugi, ten co ma taki rąb, tak? To on też jest pewnie medykiem, tylko po prostu nie zna-, nie zaznaczył mu broni. Czasami już tak jest. Ciekawy pojazd taki na hoverach latający. To też schodzi na hita, ale... Ale właśnie też się zastanawiam, czy nie zrobić sobie takiego pojazdu kiedyś na hit, który będzie schodził na hita, ale będzie na niższym tierze i będzie miał mocną siłę ognia, prawda? Czasami jest ciężko takiego trafić, wbrew pozorom. Ja bym się nie bardziej, jakby ktoś ich zespotował, bo coś czuję, że zaraz zejdę na hita. Oni chyba snajpera nie mają, tylko plazmę S M G, tego cosia i medyka. Ale zobaczymy. Tam coś widziałem po lewej. To jest nasz. Tamto to też jest jakieś coś z grafiki. Ależ ode mnie obrywa. Aż mu nic nie zrobiłem. Może rzeczywiście nad gościu troluje, wiecie, sobie zrobił taki pojazd pod to. Ja tu widzę cień, a nie widzę gościa, co nie? Ciekawe, czy go ci pojadą ratować. Pewnie najpierw zginie ten, więc ja się tu czuję bardziej bezpiecznie. Nice, rozwaliliśmy jednego bossa, drugiego nie rozwalałem, bo nie chciałem się tak pchać. Czekajcie, to jest S M G i medyk, to, to będzie najtrudniejsze. Ja w ogóle jakoś awkuję, ciekawe. Co ja robię? Dobra, ja się stąd zmywam. Kurde, no i zablokował mnie oczywiście. Ale wygraliśmy. Tylko tamten mnie samolot ro-, zablokował. To było smutne. Ale cóż, myślę, że zasłużyłem na łapkę w górę. Tam, jeśli nie subskrybowaliście mojego kanału, to oczywiście zasubskrybujcie. Hero bonus na pocieszenie i te sprawy. Dobra, trzymajcie się, cześć.